Siemano, lecę na budowę, jadę Borysiaczka mojego odwieźć, mojego małego funfelka jadę odwieźć do szkoły i lecę na budowę. Słuchajcie, dzisiaj e, akcja e, alarm. Będę rozkładał sam instalację według swoich potrzeb, e, bez żadnej praktycznie, kurczę, jak to się mówi, mm, pomocy. Sam e, będę wiedział, gdzie czujki mam sobie rozmieścić i będę bruzdował na kabelki, chociaż wiem, że się e, kabel od alarmów nawet przykleja na klej gorący do ściany, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. To na taka, taka, taka wrzutka wam wszystko pokażę. Dobra, słuchajcie, już jest ciemno, zajęło mi to parę godzin, włączę sobie lampkę. To, co ja robiłem, generalnie puszczałem nitki, słuchajcie, do alarmów, nie? Wszędzie praktycznie na czujki, cały dom będzie w czujnikach. Niestety o alarmie nie mogę wam za dużo powiedzieć, słuchajcie. To jest jedyna rzecz, gdzie nie będę zdradzał, ponieważ widzieliście, co się stało. Jak za dużo mówię, wszystkie informacje macie na tacy, to mnie hakują. Także tak samo może być włam. Także wolę się zabezpieczyć. Ale dużo, słuchajcie, robiłem. Mogę wam pokazać oczywiście, że kable na czujki są wypuszczone. Eee, zobaczcie, w każdym pomieszczeniu będzie kabel, będzie czujka. W każdym pomieszczeniu na wyjściu. No, a alarmie niestety wam nie powiem, czy będzie ochrona, yy, gdzie będzie serwer, gdzie będzie serwerownia typowo na ten alarm. Yy, na pewno, słuchajcie, ja wam powiem tak. Jeżeli zakładacie sobie alarm, <clears throat> samemu wypuszczenie kabli nie jest żadnym problemem, róbcie to. Wypuszczacie z każdej, yy, z każdej yy, czujki do głównego zasilania, do własnego zasilania. To jest bardzo ważne. Yy, czyli, kochani, mm, z każdej klawiatury musicie też wypuścić do głównego zasilania, z każdej czujki do głównego zasilania, a później monter wam to podłączy. Słuchajcie, monterzy biorą pięćdziesiąt złotych od czujki, sto pięćdziesiąt złotych od y, podłączenia do głównej tej, głównego zasilania. Także y, zaoszczędzicie dużo pieniędzy, jak sobie sami kable porozkładacie, nie? Alarmy są w różnych cenach, w zależności czy bierzecie, kurcze, profesjonalne, rozbudowane, z dużą ilością na przykład możliwości, sterowanie roletami, sterowanie zraszaczami, no wszystkim można sterować tak naprawdę. Także to, co chciałem wam powiedzieć, ale jedną bardzo ważną rzecz, jeżeli zakładacie alarm, słuchajcie, musicie o tym wiedzieć, że jeżeli bierzecie alarm, on musi być koniecznie z własnym zasilaniem.
Bez własnego zasilania y, alarm jest nic nie warty, w ogóle nie płaćcie żadnych pieniędzy, bo po prostu nawet jak macie fajnie dom oszprycowany elektroniką i alarmami i kamerami, złodziej jest naprawdę inteligentną bestią. On wam podejdzie do głównego zasilania domu. Jest tam praktycznie jeden skobel na zewnątrz, bo to są skoble dla elektryków, którzy przychodzą spisywać licznik. Oni wam to podłamią, oni wam z guzika normalnie wyłączą całe zasilanie. Także naprawdę to nie jest, że ja zdradzam, słuchajcie, jakieś informacje i uczę złodziei. Bo złodziej, który to robi, po prostu dobrze o tym wie, nie? Także my po prostu, lajciki, nie wiemy. Nam wciskają sprzęt, a po prostu yy, tak jakby nie przestrzegają, yy, jak to się odbywa. Złodziej i tak idzie w znane, rzadko, że idzie w nieznane. Złodziej wskakuje na minutę, półtora, zabiera co trzeba, wie co gdzie leży i się zawija. Także słuchajcie, monitoring i własne zasilanie, chrońcie swoje nieruchomości profesjonalnie i żeby to było na własnych zasilaniach, nie? To jest, to jest, to jest, to jest podstawa. Także tyle w tym temacie, kochani. Ja dzisiaj zadziałałem pół, zrobiłem pół tego, co miałem. Jutro następną połowę robię i jest elegancko, nie? Tyle w temacie. Dobra, to na tyle tej wrzuteczki, słuchajcie. I lecę dalej. Idę, słuchajcie, do paczkomatu, sprawiłem sobie prezencik taki drobny, także zaraz zobaczycie. Nie mogę się w sumie doczekać, powiem wam, tylko dlatego... No to zaraz wam pokażę, co to jest. Hej. Jest, słuchajcie, jest prezent. Ole ciężki. Powiem wam, że ciężki, nic nie ma. Od razu, słuchajcie, rozpakuję przy was, żeby wam to pokazać. A co tam? Zobaczcie, jak oni teraz wysyłają. Do paczkomatu wkładają. Prezenty normalnie. Ojejku. Ojejku, słuchajcie. Kurczę. Słuchajcie, chodźcie do samochodu, w samochodzie rozpakuję. Kocham prezenty, kocham prezenty, słuchajcie. A co? Całe życie się pracowało, to można sobie pozwolić, co? Na prezenty przy budowie domu. To na tyle. Dobra, jestem. Słuchajcie. A, już widzicie, już widzicie, ale środek, a może w domu bym to zrobił? Nie, dobra tam. Na spontanie, na spontanie. Jak to się mówi, słuchajcie. Co ja zakupiłem? Co ja zakupiłem? To dostałem w prezencie, także mogę wam pokazać, co jest w prezencie.
Dajcie mi, kochani, tylko otworzyć. Wiecie co? No bo to ja nie ukrywam, że to jest też troszeczkę jakby dla mnie i dla Boryska. To jest w prezencie, słuchajcie. Myszka. Wiem, ja taki duży dzieciak jestem. Musicie mi to, musicie, mu, musicie mi to wybaczyć, wiecie o co chodzi. Ja już taki, ja już taki jestem i się nie zmienię. Lubię gadżety, wy o tym wiecie. Wszystkie, cały mój dom praktycznie jest w gadżetach, cały mój garaż jest w gadżetach. Jak wiecie, nie mogę się opanować i nie mogę sobie niczego odmawiać, nie? A jak będzie bidunia, to ja nie wiem, co ja zrobię, jak ja będę żyć, kochani. Jakoś damy radę, nie? Do pracy się pójdzie za dwa klocki i będzie wszystko ok. To jest pewnie zasilacz. Dobra. Dalej są instrukcje, ale aż muszę zobaczyć, jak to wygląda. Dobrze zapakowane jest. Wow. Naprawdę profesjonalnie jest zapakowane. Ale chciałbym wam go pokazać. O, zobaczcie, jaka maszyna. To jest kombajn, co? Żebyście tylko mi nie pisali, że na budowę nie mam, że na projektanta dwieście złotych żałuję. A tutaj jest taka petarda. Zobaczcie, jaka maszynka. Powiem wam, że dobrałem wszystko, co jest tylko możliwe, nie? O, ale ciężki, jakby był z metalu. Na największych procesorach w sumie. Kto się zna, to wie, tu jest trzydzieści dwa giga ramy, yy, sto czterdzieści cztery odświeżenie matrycy i karta graficzna trzydzieści na sześćdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt. Naprawdę fajna petarda. Wiecie, bo robiąc yy, filmy na YouTube'a, yy, mimo to, że mam tam gamingowego komputera, no to powiem wam, że troszeczkę mi się przycina, nie? I tak jakby marnuję swój czas w swoim życiu, nie? Także wolę mieć e, szybciej puszczać. No ale też Borysek, jak już będzie miał tam e, swój pokój, no to będzie też mógł streamować, bo ja do tego dążę, żeby Borys na YouTubie streamował, nie? Nie na Polskę, tylko generalnie na wszystkie kraje po angielsku. No ale zobaczymy, jak to wejdzie, no taki plan na życie, nie? Słuchajcie, nie? Ten laptop kosztował yy, prawie siedem tysięcy złotych, nie? No ale Co tam? Co tam, kochani, wam mogę powiedzieć? Dobra, to na tyle. Pozdrawiam na tą wrzutkę. Trzymajcie kciuki za budowę, kochani. Łapkę w górę, jak jesteście ze mną. I do następnej wrzuty, do następnego filmu. Cześć.